Po spotkaniu w Narodowym Instytucie Energii Jądrowej, gdzie zapoznaliśmy się z nowymi osiągnięciami technologicznymi amerykańskimi w tym zakresie. Polska podjęła realizację wielkiego wyzwania, jakim jest transformacja energetyczna. Dzisiaj naszym głównym zadaniem jest, aby zachowując nasze energetyczne bezpieczeństwo, zbudować energetykę opartą o inne, bezemisyjne źródła energii. Dlatego zdecydowaliśmy, że najlepszym paliwem w naszym miksie energetycznym, który wprowadzi taką stałość, wprowadzi bezpieczeństwo, który uzupełni paliwa pochodzące z odnawialnych źródeł energii, z wiatru, ze słońca, z wody, będzie energia jądrowa. Rozmawiałem w trakcie wizyty w Waszyngtonie z panią sekretarz energii Jennifer Granholm. Rozmawialiśmy właśnie i o tym dużym atomie, bo tutaj rozmowy polsko-amerykańskie mają już prawie czteroletnią czy 3,5-letnią historię. Dzisiaj mogę powiedzieć, po tej rozmowie jesteśmy na takiej dobrej drodze, żeby wkrótce zapadły ostateczne decyzje dotyczące przede wszystkim wyboru kontrahenta amerykańskiego, tego partnera amerykańskiego. Po drugie, wyboru modelu finansowania, ponieważ zakładamy, że ta inwestycja będzie wspólną inwestycją polsko-amerykańską. Pani przewodnicząca Georgiewa, która jest byłą wiceprzewodniczącą Komisji Europejskiej, pochodzi z Bułgarii, więc zna doskonale realia naszego regionu. Podkreślali, że ocena funduszu co do działań, jakie podjął polski rząd w trakcie pandemii koronawirusa, jest wręcz entuzjastyczna.